Rozpocznij stream. Co jest? Na sam koniec musiało mnie wywalić, no. Czy jakiś błąd był, czy co? Słuchajcie. Wybaczcie, że to tak wyszło. Niekontrolowane. Nie wiem, co się stało. YouTube po prostu zakończył sobie moją transmisję. Także nie wiem, czemu to się tak wydarzyło. Tu już tak naprawdę sama końcóweczka. No nie chcę kończyć w jakiś dziwny sposób. I tak naprawdę siemanko, siemanko. Siemanko, Pingi. Widzę, że jesteś dosyć częstym obserwatorem streamów. Mhm. No dzięki wielkie, zapraszam jak najczęściej, tak? Dzisiaj prawdopodobnie zwrócę jeszcze z Satisfactory. Nie wiem, czy ta gierka też ciebie interesuje, czy głównie Cyberpunk, tak? Ja na pewno dzisiaj chciałbym podziękować. Nie wiem, co się stało, nie wiem, czemu YouTube postanowił <laughs> zakończyć moją poprzednią transmisję. Co to za jaja, ale zapraszam was, jutro będziemy kontynuować, tak? Przejdziemy już do jakiegoś tam ważniejszej misji, dalszej części głównego wątku fabuły. A na koniec może złożyć dla relaksu, zobaczymy, jak będzie męcząca ta misja, coś tam sobie postrzelamy, pojeździmy, tak? Także dziękuję za uwagę, zapraszam około godziny 21, 22 pomiędzy jeszcze na Satisfactory, do którego chciałbym jeszcze dzisiaj zajrzeć, jeżeli tylko rodzina pozwoli. Także dzięki, do zobaczenia i do usłyszenia.